Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na przegląd do sklepu Action. I zaczynamy od obrazów do malowania według numerów. Cena to prawie piętnaście złotych. I ja te ceny oczywiście zawsze zaokrąglam do pełnych złotówek. I tutaj Wam pokażę przykładowe warianty. Oczywiście każdy zestaw zawiera oprócz farb również pędzle różnej grubości. I jeżeli właśnie chodzi o te przykładowe wzory, to tutaj macie wzory takie kwiatowe. Widać również kotka, ale zapewne tych wariantów jest o wiele więcej do wyboru. Kolejnym produktem na tym samym dziale jest mini sceneria szufladką za prawie trzydzieści pięć złotych. Tutaj akurat nie wiem, czy istnieje ona w innych wariantach, bo u mnie był tylko ten jeden, który aktualnie Wam pokazuję. No jeszcze z tyłu szczegółowe wymiary. Na półkach z nowości za prawie siedemdziesiąt złotych znalazłam chłodziarkę do wina na stojaku ze stali nierdzewnej. Wysokość prawie siedemdziesiąt centymetrów. Jak możecie zauważyć, jest to dość duże opakowanie kartonowe, tak więc pokazuję Wam, jakie informacje znajdują się na tym opakowaniu. Na dziale kuchennym mamy zestaw obiadowy składający się z osiemnastu części, porcelanowy w kolorze białym. Cena to prawie sto osiemdziesiąt złotych, również zapakowany w dość duży karton. Obok w cenie prawie dziesięć złotych mamy półmisek wykonany ze szkła w kolorze białym. Dość duży ten półmisek, ma prawie trzydzieści trzy centymetry długości. Oprócz tych talerzy mamy kolejną nowość, kolejna zastawa. Zaczynając od prawej strony za prawie sześć złotych mamy tań-, talerz śniadaniowy ceramiczny. Od razu Wam powiem, że te talerze wyglądają o wiele lepiej aniżeli tutaj na tym nagraniu. Za siedem złotych talerz głęboki. Tutaj również mamy kilka kolorów do wyboru. Kolejnym talerzem lub bardziej miseczką za sześć złotych. Miseczka dość głęboka, całkiem duża też muszę przyznać. Obok jest filiżanka do zupy za sześć trzydzieści. Tak to jest nazwane, chociaż dla mnie jest to po prostu zwykły kubeczek lub też zwykła filiżanka, niekoniecznie do zupy. I z lewej strony za cztery złote kubek do kawy, dwieście mililitrów pojemności. Również on występuje w różnych kolorach. Jeszcze do tych tutaj naczyń mamy oczywiście duży talerz.
Duży talerz w cenie prawie ośmiu złotych. On tu jest nazwany jako talerz kolacyjny. Oczywiście też wykonany z ceramiki i występuje w różnych wariantach kolorystycznych. Kolejna nowość jest to słoik ze szkła za cztery pięćdziesiąt, pojemność prawie dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jeżeli chodzi o, to, o tę zakrętkę, jest ona wykonana z drewna akacjowego. Bardzo ładne są te słoiczki. Na dziale z gotowaniem i pieczeniem z nowości znalazłam etażerkę wykonaną z bambusa, wysokość trzydzieści cztery centymetry. Tutaj też, jak możecie zauważyć, jest ona zapakowana w taki kartonik, tak więc nie wiem do końca, jak ona się prezentuje na żywo, a jej cena to prawie trzydzieści złotych. Kolejna nowość jest to zestaw pojemników do przechowywania z tworzywa sztucznego za prawie dwadzieścia pięć złotych. Taki zestaw w sumie składa się z czterech pojemników, bo każdy z tych pojemników ma pokrywkę. Tutaj akurat jest napisane, że on się składa z ośmiu części, no ale pokrywki są również wliczone jako jedna część. Dość gruby plastik i naprawdę fajnie się prezentuje na żywo. Kolejny dział, kolejna alejka i tutaj jeżeli chodzi o tak zwane mebelki, zauważyłam pufę. Pufa tutaj w cenie prawie trzydziestu ośmiu złotych, pufa ze schowkiem, różne kolory do wyboru. Ja tu ją wyciągnę i Wam pokażę, jak ona wygląda. Macie konkretne wymiary. I tutaj jeszcze pokażę Wam tył. Tutaj jest troszeczkę ciemniejszy kolorek. I jeszcze przekręcę Wam kamerę, żebyście zobaczyli konkretne wymiary i maksymalne obciążenie, które wynosi osiemdziesiąt kilogramów. Idąc dalej mamy sztuczne kwiaty i tutaj roślina w doniczce, aloes i agawa, cena to prawie trzydzieści złotych, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo fajnie one wyglądają na żywo, szczególnie ten aloes, bo agawa już moim zdaniem nie jest taka urokliwa, ona jest tam schowana z tyłu. Mam nadzieję, że też w miarę widzicie, ale bardzo podobał mnie się ten aloes. Tutaj kolejny dział i najpierw zaczniemy od góry. Jak widzicie, mnóstwo dywanów na wprost za dziewięćdziesiąt złotych, dywanik o średnicy stu czterdziestu centymetrów. On jest okrągły, imitacja futra. Tutaj były różne odcienie brązów, beżów. Jeżeli chodzi o długość włosia, bym powiedziała takie średnie. I poniżej zauważyłam coś takiego, dekorację, dekorację w formie, jakbym powiedziała, obrazu w okrągłym kształcie.
To jest ten pierwszy obraz i też od razu Wam powiem, że na żywo wyglądają naprawdę super. trzydzieści złotych, średnica pięćdziesiąt pięć centymetrów. Tutaj też są różne warianty do wyboru, ale w tym sklepie były tylko i wyłącznie te dwa. Tu jest ten drugi, też Wam go mniej więcej pokażę, jak on się prezentuje. No i tutaj jest ten pierwszy, który mnie się chyba najbardziej podoba. Jeszcze Wam zrobię takie zbliżenie na ten rysunek, ale naprawdę na żywo wygląda super. No i stwierdziłam, że w sumie go wyciągnę, żebyście zobaczyli w pełnym świetle. Oczywiście to jest sztuczne światło, ale tak on wygląda. Naprawdę ładny rysunek. I teraz przejdziemy sobie dalej. I dalej mamy kolejne dywany, tak więc stwierdziłam, że Wam je wszystkie pokażę. Tutaj za dziewięćdziesiąt złotych, prawie dziewięćdziesiąt złotych. Taki misiowaty, również kilka wariantów do wyboru. Kolejny, ten już bardziej taki przyjemniejszy, troszeczkę dłuższe włosie, inna struktura jest tego włosia, cena sto osiemdziesiąt złotych. I tam w oddali ten pierwszy, który pokazywałam. Na artykułach sezonowych mamy już dekoracje na Halloween, ale pokażę Wam coś nowego. Za prawie czternaście złotych świecznik Halloween. Tego akurat nie widziałam, tak więc pokazuję. Większość z tych produktów pokazałam w ostatnim przeglądzie, tak więc kto nie widział, to zapraszam. I oprócz tego świecznika półkę niżej zauważyłam ym, takie zestawy do makijażu za prawie dziesięć złotych. Tutaj są różne też warianty do wyboru, tak więc pokażę Wam, co możemy dostać w sklepie, jeżeli chodzi właśnie już o przygotowania do Halloween. Tutaj, jak widzicie, ten zestaw zawiera um, produkty do makijażu, a, tak, a także takie sztuczne dodatki. Tutaj na przykład mamy sztuczne paznokcie za prawie cztery pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o te paznokcie, to jakoś uważam, że szału nie robią. Przynajmniej na mnie żadnego wrażenia nie zrobiły te paznokcie. I tutaj jeszcze ruchoma figurka za prawie pięćdziesiąt złotych. Też mamy dwa warianty do wyboru. Figurka bardzo ładnie wygląda na żywo. Jak możecie zauważyć, jest dość duża. Oczywiście nie sprawdzałam, jakie dźwięki ona wydaje i czy faktycznie się rusza. Kolejna nowość, tacka z nóżkami za prawie trzydzieści złotych. Dość duża jest ta taca, jak tutaj możecie zauważyć. I też mam wrażenie, że każda jest zrobiona albo z innego drewna, lub też jakoś inaczej jest zabajcowana, bo jak możecie zauważyć, że są różne odcienie tego drewna.
Dział z tekstyliami i tutaj też będzie troszeczkę nowości. Od razu w oko wpadła mi ta poszewka za dyszkę, poszewka z flaneli w miarę czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Tu macie zbliżenie, jak ona wygląda, jak prezentuje się ten wzór. Oczywiście też mamy kilka kolorów do wyboru. Poniżej kolejna poszewka za dziewięć złotych. Poszewka żebrowana, imitacja futra. Tutaj też kilka wariantów kolorystycznych do wyboru. I ja Wam wyciągnę tę pierwszą w kolorze takiego pudrowego różu. Położę ją sobie tutaj wyżej, żebym mogła lepiej Wam ją zaprezentować. Dość cienki jest ten materiał i tutaj też możecie zauważyć, że lekko taki prześwitujący, przynajmniej te rowki są takie prześwitujące, jeżeli chodzi o tę poszewkę. I kolejną nowością będzie poduszka za prawie dwadzieścia pięć złotych. Wymiar też czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Bardzo miła, przyjemna w dotyku. Tutaj wyciągnę tę pierwszą z brzegu. Tak wygląda ta struktura tego materiału z jednej strony, bo z drugiej strony ta poduszka jest taka gładka, no i inne odcienie oczywiście. Jeżeli chodzi o zasłony, też w oko wpadła mi taka zasłona za pięćdziesiąt złotych. Zasłona tedi, czyli taka misiowata. Dość duże jest to opakowanie. Tutaj macie wymiary sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt. No i z tej strony tak naprawdę jest pokazane, jak ona się prezentuje. Tutaj taki mały wycinek tego materiału, z którego jest wykonana. I ta zasłona występuje w dwóch wariantach kolorystycznym, takim białym i odcieniu beżowym. Powyżej kolejna zasłona za prawie czterdzieści pięć złotych, sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt. Tutaj też uważam, że jest dość ciekawy ten materiał, wygląda tak bardzo porządnie i ta zasłona również występuje w różnych wariantach kolorystycznych. Tutaj na tym dziale z nowości mamy latarnię wykonaną z metalu za prawie dwadzieścia pięć złotych. Latarnia występuje w różnych wariantach kolorystycznych i też muszę przyznać, że jest naprawdę super zrobiona, bardzo ładnie estetycznie, dość duża. Wewnątrz oczywiście jest taki pojemnik na świeczkę, tak więc raczej ta latarnia się nie nagrzewa. No i pozostałe kolory.
Butterfly.
Tutaj dodatki jesienne. Większość oczywiście też pokazywałam. Kto nie widział, zapraszam do wcześniejszych przeglądów. Za dyszkę mamy dostępny taki wazonik z gałązkami. Różne kolory. Oczywiście gałązki są sztuczne. Jeżeli chodzi o tego typu zestawy, to jakoś mnie nie urzekają, szczerze mówiąc. Uważam, że dziesięć złotych to jest dość wysoka cena, ale z drugiej strony za prawie osiem złotych mamy taką szklaną kulę, która występuje również w różnych wariantach. Ja tutaj też Wam pokażę tę pierwszą. Jeżeli chodzi o kulę, mogłabym powiedzieć, że jest dość mała, ale bardzo ładnie są te kule wykonane. No i tak z góry jeszcze zobaczcie, jakie są inne warianty tej dekoracji. Na dziale z podróżami mamy dostępne nowe walizki podróżne. Cena za walizkę to prawie dziewięćdziesiąt złotych. Walizka na kółkach oczywiście dwadzieścia cali. Tutaj szczegółowe informacje na temat tej walizki. Jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenie, to mam, miałam odczucia, że jest w miarę dobrze wykonana. Szczerze mówiąc, nigdy nie miałam walizki z tego sklepu, tak więc nie wiem jak z trwałością i wytrzymałością, ale ogólnie te wyglądały całkiem ok. Nie zauważyłam na przykład jakichś niedociągnięć, jeżeli chodzi o wykonanie. Na tej alejce z nowości rzuciły mi się te na wprost kosze do przechowywania, wykonane z weluru za prawie dwadzieścia trzy złote. Ja wyciągnę ten pierwszy w kolorze czarnym i też muszę przyznać, że naprawdę fajnie wyglądają na żywo, bardzo ładnie, estetycznie wykonane. No i jak mogliście zauważyć, występują one w różnych wariantach kolorystycznych. I przechodząc troszeczkę dalej, półkę niżej, za prawie cztery złote są dostępne gałki do drzwi wykonane z aluminium, dostępne w różnych wariantach kolorystycznych. To jest taki, taki pierwszy rzut oka. No ja Wam pokażę tę jedną, która już została tutaj wyciągnięta. Tu jest napisane, że są one wykonane z aluminium, chociaż muszę stwierdzić, że tego nie czuć, jak się je dotyka, bo są dość ciężkie. Też uważam, że całkiem fajnie wykonane. No i stwierdziłam, że ogólnie wyciągnę Wam ten cały karton, żebyście zobaczyli, jak prezentują się te uchwyty.
Nowość za prawie trzynaście złotych. Jest to składany kosz. Kosz jest wykonany z materiału, z takiego weluru, to już bardziej produkt dla dzieci. Tu mamy dostępne warianty. To jest ten pierwszy kosz i tam z tyłu drugi w formie takiego dinozaura. Jeszcze Wam tutaj pokażę z bliska ten materiał, bardzo przyjemny, taki puszysty. No i na samo zakończenie na dziale z urodą za prawie dwadzieścia trzy złote znalazłam trymer do do brwi elektryczny. W ten sposób się on prezentuje. On jest na baterię, którą niestety musimy sobie sami kupić. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Dziękuję i pa pa!